Odrzuciłeś nas, o Boże, starłeś nas, rozgniewałeś się, lecz powróć do nas. Wstrząsnąłeś i rozdarłeś ziemię, ulecz jej rozdarcia, albowiem się chwieje. Kazałeś ludowi swemu zaznać twardego losu, napoiłeś nas winem oszałamiającym. Postawiłeś znak dla tych, co boją się Ciebie, by uciekali przed łukiem. Aby ocaleli, których Ty miłujesz, wspomóż Twą prawicą i wysłuchaj nas. Bóg przemówił w swojej świątyni. Będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukkot wymierzę. Do mnie należy Gilead, do mnie Manasses. Efraim jest szyszakiem mej głowy, Juda moim berłem. Moab jest dla mnie misą do mycia. Na Edom but mój rzucę, nad Filisteą będę triumfował. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż aż do Edomu mnie doprowadzi? Czyż nie Ty, o Boże, nas odrzuciłeś i już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami? Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie ocalenie jest zawodne. W Bogu dokonamy czynów pełnych mocy i On podepcze naszych nieprzyjaciół.